I co teraz? Po co on ją tam wziął? Nie mam zielonego pojęcia. Jest mały problem, bo nie wiem, czy się zrozumiemy. Chyba mówisz w innym języku. Rozumiem to, co mówisz. Myślałam, że... No to dlaczego mówisz w innym języku? Bo to mi dodaje tajemniczości. Okej. Trochę się ciebie boję. Dlaczego? Przecież nic ci nie zrobię. To dlaczego mnie tu wezwałeś? Bo byłaś najładniejsza z całej grupki. A, okej. Czyli nic mi nie zrobisz? Oczywiście, że nie. Tylko mam takie pytanie. Pytaj. Um, masz chłopaka? A czy to ważne? No, dla mnie tak. A mogę ci zaufać? Możesz. No to nie mam. To wszystko wyjaśnia, że jesteś taka piękna. Eee... Roxy? Eee... Co tu się dzieje? Nic. To moja wina. Roxy, przepraszam. Przecież ty go nie znasz. Co ci w ogóle szczeliło do głowy? Zamknij się, to on. To trzeba było go odepchnąć. A co z Agarem? A co ma być? Przecież nie jesteśmy razem. Ty się zastanów lepiej, co robisz. Nie jesteśmy razem, tak? Skąd ty się tu wziąłeś? Nieważne. A co z tym, co mówiłaś wcześniej? Co z tym, co robiłaś wcześniej? To moje życie i ja decyduję, co się w nim dzieje.
No pięknie, już gorzej być nie może. Okłamałam siebie, przyjaciółkę i niby chłopaka. No po prostu super. Co znowu? Skąd ty się tu wziąłeś? Skąd wiesz, gdzie ja mieszkam? Mam swoje źródła. Mogę wejść? Zanim zaczniesz coś mówić, to wyjaśnij mi, skąd wiedziałeś, gdzie mieszkam. Już ci mówiłem, że mam swoje źródła. To nie jest odpowiedź. Wiem, że przez to, co zrobiłem, cierpisz. Ja wcale tego nie chciałem, uwierz mi. Po prostu jesteś za piękna. To co mam zrobić, żebyś przestał? Sam nawet nie wiem. I co mam powiedzieć Agarowi? Że co, że to twoja wina? Jasne, że mi uwierzy. Ja z nim pogadam, jeżeli chcesz. Nie, proszę, to jeszcze pogorszy sprawę. No to co mo- mogę dla ciebie zrobić? Już nic. Najlepiej, jeżeli byś poszedł. Jeżeli dzięki temu ci pomogę, to pójdę. Całe życie mi się sypie. Już mówiłam, że masz wyjść. Nie jesteś na mnie zły? Muszę z tobą porozmawiać. Pewnie, wejdź. Naprawdę nie jesteś zły? Słuchaj, żeby być złym, muszę to wszystko sobie z tobą wyjaśnić. Był u ciebie? Dlaczego pytasz? Bo go widziałem. Tak, był. I co? Przyszedł jeszcze bardziej pogorszyć sprawę? To znaczy? Poszedł cię, przyszedł cię jeszcze bardziej podrywać? Słuchaj, on chciał się z tobą spotkać i wszystko wyjaśnić. Nie będę go słuchać. Roxy, jeżeli chcesz jeszcze bardziej pogorszyć sprawę, no to... Nie, ja mu to samo powiedziałam, ale... Na pewno i tak gdzieś cię dopadnie. Skąd w ogóle wiedział, gdzie mieszkasz? Nie wiem, on jest taki tajemniczy, że nic się od niego nie dowiesz.
Słuchaj, jeżeli powiesz mi tak szczerze, z serca, co do mnie czujesz, zobaczymy, czy się będę gniewać. A jeżeli powiem ci, że cię nie kocham? Zależy, co sugerujesz. Nie, nie, to nie naprawdę. Tylko chcę się dowiedzieć, co wtedy. Nawet nie wiem, czy byliśmy razem. No oczywiście, że tak. Więc to tylko i wyłącznie jego wina. Tak, ja się go trochę nawet bałam. Wiem, że to jest dla ciebie trudne, ale musisz to powiedzieć. Agar, ja cię kocham. Naprawdę? Tak szczerze? Szczerze.